Cześć, tu Karolina z Komórkomanii. Dziś przedstawię Wam drugi z najnowszych biznesowych modeli Nokii. E66 można by spokojnie nazwać bliźniaczą wersją E71, gdyby nie wygląd i zaledwie kilka różnych funkcji. Ponieważ specyfikacje telefonów są prawie identyczne, zwrócę uwagę głównie na różnice między tymi komórkami. E66 jest sliderem, który powstał z połączenia modeli E65 i E51. Telefon został wykonany bardzo starannie i z bardzo dobrych materiałów. Niestety bez ściereczki się tutaj nie obędzie. Obudowa smuży się i strasznie łapie odciski palców. Sam slider jest solidnie wykonany i rozsuwa się z oporem. Sprawia wrażenie, jakby nie szybko miał się poluzować. Klawisze zastosowane w E66 różnią się od E71, bo zostały wykonane z twardego tworzywa sztucznego, a nie z gumy. Gumowa została tylko klawiatura numeryczna. Podobnie jak w muzycznej N81, klawisze są niewidoczne, dopóki nie zaczniemy używać komórki. Klawisze numeryczne są duże i wygodne i nawet osoby z dużymi dłońmi nie będą miały problemu z używaniem telefonu. Istotną różnicą między modelami E66 i E71, a nawet resztą biznesowych modeli Nokii, jest wbudowany akcelerometr. Pozwala on na automatyczną zmianę trybu ekranu z pionowego na poziomy. Jest to bardzo wygodna funkcja, zwłaszcza że mamy do czynienia z dużym wyświetlaczem. W E66 zastosowano ten sam system operacyjny i interfejs, co w modelu E71. Pod względem rozłożenia funkcji, wyglądu i zastosowanych rozwiązań nie różni się on niczym. Jedyną zmianę, jaką zauważyłam, to efekt przenikania menu, który lekko spowalnia nawigację. Pod względem multimediów modele także niewiele się różnią. E66 oferuje 3-megapikselowy aparat cyfrowy z takimi przydatnymi funkcjami jak autofokus czy makro, odtwarzacz muzyczny i wideo, radio FM, odtwarzanie podcastów oraz 2,5 mm wejście na słuchawki i głośniki. Różnica między modelami jest zauważalna tylko w przypadku głośnika. E66 gra znacznie gorzej niż E71 i E51. Przy maksymalnej głośności dźwięki są zniekształcone i bardzo niewyraźne.
Reszta specyfikacji pozostaje taka sama dla obu modeli. E66 może się pochwalić obsługą sieci 2G i 3G, wbudowanym odbiornikiem GPS, Wi-Fi, Bluetooth, aplikacjami biurowymi jak Quick Office, Słownik czy aktywne notatki. Ostatnim punktem specyfikacji różniącym oba modele jest bateria. Użyta w E66 bateria litowo-jonowa o pojemności 1000 mAh pozwala na maksymalnie 3 dni pracy przy przeciętnym używaniu telefonu. Nokia E66 mogę polecić tym, którzy szukają modelu zarówno do pracy, jak i do rozrywki. Telefon został pod tym względem bardzo dobrze wyposażony. Jeżeli wielkość ekranu stawiacie ponad klawiaturą QWERTY, E66 będzie dla Was odpowiednim wyborem. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej wideorecenzji.